Siema, w kolejnym filmie. Dzisiaj 16 dzień maja, 10:25 za chwilę. Popadało coś. No, równe 3 litry. Coś tam pokropiło. Teraz zaczyna padać z jakiejś tam chmurki. Ja jadę po kubotę i zbieram dalej balę, a po południu owijamy. I taki jest plan na dzisiaj. <laughs> Żeby je zebrać i owinąć. Nic dzisiaj więcej w planie nie mam. <laughs> Jak to zrobię, będę usatysfakcjonowany. I zobaczymy, ile deszczu spadnie w ten weekend, bo w prognozach jest grubo nadal. Trochę zredukowali, ale dalej pada. A ile deszczu spadnie, się okaże. Przedstawiciel, jak był wczoraj, on jest z okolic Kłodawy, to mówi, że u niego nic nie pada, nie? Dlatego nie chciał wierzyć, że ja mówiłem, że tutaj mamy wystarczająco deszczu w ostatnim czasie. No bo przez miesiąc z 40-50 litrów chyba spadło, jakby policzył. Kurde! 5 minut wcześniej bym był suchy. Pizdu! Pada. A, kuzyn ma chyba na sprzedaż XTK, jakby ktoś chciał. A nie wiem, ile za niego ceni, 11? Kurde, nie powiem wam, żeby nie skłamać. Ale coś mi się świta, że koło 11 chciał chyba za XT. Fajnie się nim jeździ, także polecam. A do Kuboty zaczep trzeba wsunąć. Kurde, ale pada. A na radarze chyba nie ma żadnej chmurki nad nami. Czekajcie, zaraz wam pokażę i sam zobaczę, bo to jest aż ciekawe. No nie? No nie? <laughs> Nad nami nie ma chmurki na radarze. <laughs> A tu pada. To od... Nie, rozchodzą się wszystkie, nie? Nad nami, nad zbiornikiem. Patrzcie, jak zbiornik odpycha. Tutaj na prawo, na lewo chmurki.
No ciekawe. A tu leje. Dobrze, jakby po południu nie padało, bo po południu będziemy się owijać. Bo w deszczu trochę chusteczkowo. Jeszcze przy tej temperaturze. Minus Kuboty jest taki, że sprzęgło w niej działa zero-jedynkowo. No nie, patrzcie. Dawno rewersu samego nie używałem, zawsze ze sprzęgłem. Nie, delikatnie z rewersu. Poprawili to. Aczkolwiek z tego sprzęgła to tak trochę zero-jedynkowo. Przynajmniej ja nie umiem jeszcze puścić tak, żeby lekko ruszyła. Niekiedy tak po prostu strzeli z tego sprzęgła. Może to chodzi o to, jak bardzo ciągnik jest rozgrzany, bo teraz jest zimny, nie? Ale tak to no. Kubota fajny. Fajny ciągniczek. Jeżeli o takie bardziej budżetowe marki kiedyś chodziło, nie? Bo teraz to Kubota to już się trochę wyrobiła, ale jak kupowali wtedy u kuzyna tą Kubotę, no to taka trochę bardziej firma nieznana była, nie? Wchodząca na rynek. A i jeszcze jedna jej wada, jak się przesiadam z innego ciągnika, jakby coś ją hamowało, nie? Przy przełączaniu biegów. Tak strasznie. Czy ona tak po prostu ciężko idzie, czy coś ją od początku trzyma? Bo od początku jak ona jest u kuzyna, takie wrażenie mam przy przełączaniu biegów, że ona strasznie gwałtownie zaczyna zwalniać. Nie leci tak jakby na luzie leciała, tylko jakby coś ją trzymało. No tak to tu jest fajnym udźwigiem. No, kuzyn mówi, że bez tura się nie da jeździć, bo jak piłeczka podskakuje. Ale jako ciągnik pomocniczy to zajebisty, nie? Z sąsiadem będę się musiał rozliczyć za te dwa bale. Bo co wam pokazywałem, te dwa rządki co były. No to zapomnieli zabrać. I on już swoją pryzmę miał przykrytą, więc mówi, żebym sobie to sprasował, jak będę robił swoje.
Ale to strasznie grube musiał mieć, skoro tutaj dwa były. A u mnie jest 2, 4, 6, 8, 9. Tutaj 10, 11. Na dwa razy przyjeżdżam, pierdzielę, <laughs> to na raz zabierać. Niedaleko tutaj jest to. To dwa razy obrócę. Bo inaczej przyczepa by się złamała i tyle z tego wszystkiego by było. 6 na jedną, 5 na drugą i tyle. Bo one, coś czuję, będą cięższe niż tamte były. Także może być ciekawie. Zobaczymy, czy Kubota sobie z nimi poradzi. Bo jak będą cięższe, to wcale nie jest powiedziane, że ten ciągnik da radę. No, ten z brzegu ciężki nie jest. To znaczy, pewnie trzydziestka i tak go nie targnie, ale dla Kuboty aż taki ciężki nie jest. Zobaczymy, jak reszta. Uwagi odnośnie kamery na głowie. To mam opaskę, ale na chwilę nie będę jej zakładał. Bo pewnie będziecie zaraz pisali. Byś kupił. By było lepiej. Na minutę, czy tam dwie nagrywania nie opłaca mi się jej zakładać i ustawiać specjalnie kamery. Bo o ile tutaj na wyświetlaczu widzę przed sobą, tak jakbym miał ją na głowie, to bym musiał odpalić aplikację na telefonie, się połączyć, ją ustawić. Dużo roboty. To chcę powiedzieć. Ale byś miał dwie ręce wolne. Z jedną też sobie radzę. I nie śpieszy mi się nigdzie dzisiaj.
Do 12 mam je zwieść. A ta łąka jest nawet nie kilometr od domu. A po południu owijamy. A hydraulika, jak widzicie, działa szybko. A, się zorientowałem, że rewers na podwórzu wam pokazywałem na drugim biegu, nie? No, patrzcie, jak się stacza ładnie. No, szarpnął. Ale i tak delikatnie. Tamtego z tamtej strony trzeba wziąć, bo tu jest niedobity. Lekkie jajo jest. No dobra. I tak w sumie na górę nie będę kładł, to obojętnie. Kurde, wydaje mi się, że są lżejsze niż tamte były z tej gorzowskiej. Mimo że miałem wrażenie, że tutaj ta trawa jest bardziej taka zielona, jak grabiłem. Te trzy, co mi tu zostały, już sobie przerzucę na sąsiada, bo i tak tamte dwa muszę zebrać. Także przez rowek. Przez rowek na drugą stronę. Już nie będzie trzeba przejeżdżać. Jak ładnie kukurydzę widać? Nie wiem, czy będziecie na filmie widzieli. Rośnie skubana. Aczkolwiek, tak jak wam mówiłem, ci co posiali wcześniej, to raczej ona szybciej nie będzie koszona i też szybciej nie urośnie. Takie mam wrażenie, bo teraz temperatury są takie, że te mrozy były. No i ciepło nie jest, no. Co my mamy w nocy? Jednostopniowe temperatury. Za dnia niewiele więcej. 10 stopni. To tak rośnie, bo rośnie, ale no, jakoś niespecjalnie.
Także nie ma co się śpieszyć. I kto wie, czy teraz te po trawach siane nie dogonią tych, co były siane na początku kwietnia. Bo teraz i wody mają dużo, i się ciepło zrobi, to ruszą z kopyta, nie? Boczyk sobie chodzi po łące. Szuka czegoś do zjedzenia. Co wam chciałem powiedzieć? A, jutro miałem gospodarza z gnojowicą zamówić na to pole po Gorzowskiej, ale na jutro prasę dostałem, bo dzisiaj mamy piątek i ciężarówki na bazę nie pozjeżdżały za bardzo. Nie wiem, coś późno wyjeżdżali ogólnie kierowcy wszyscy, bo we wtorek jak wróciłem na bazę po trasie, to jeszcze z połowa ciężarówek była jak nic. No i nie powracałem, no to spedytorowi pisałem, że pracy nie dokończyłem na gospodarstwie. Jak nie ma co... Czekajcie. Tu się trzeba skupić, bo tu trzeba dojechać i zaczep włożyć. Dyszel w zaczep. No, że jeżeli nie ma aut do rozwiezienia, no to ja mogę mieć wolne, a jak będzie potrzebował, to w sobotę mu pojadę, nie? Jak pozjeżdżają i będzie co rozwozić. No i liczyłem, że mnie w sumie nie leży. <laughs> Ale pisał, że spedytorka mnie na poniedziałek potrzebuje i u niego nie pojadę w poniedziałek. Zrobię tak, nie zrobię tak. Prawie mocniej. O, właśnie. No, i że w poniedziałek mnie do dyspozycji nie będzie miał, no to żebym jechał w sobotę z autami na Warszawkę, moją kochaną. Kurde, nienawidzę, nienawidzę tego miasta. Aczkolwiek już trochę się przyzwyczaiłem i ogarnąłem, bo już tyle razy tam byłem, że muszę do tej przyczepy kupić śrubę rzymską. Bo ją wczoraj przestawiałem na tym łańcuszku, ten dyszel, bo był za nisko. Przestawiłem o jedno oczko, te oczka no nie są duże, nie? Teraz jest za wysoko. Musiałem zaczep w ciągniku podnieść, a i tak jest za wysoko. A na śrubę rzymskiej to by się skręciło ładnie i by było idealnie.
Tylko no, jak kiedyś projektowali, no nie pomyśleli o takim czymś, tylko zrobili łańcuszek. Ciekawe, czy to tak w sumie z fabryki wyszło? Pewnie z fabryki. Aczkolwiek może inna sprężyna wtedy była? Chuj wie. Tak czy siak, no jutro z gnojowicą nie da rady. Przyszły tydzień. Wow. Ale wpadła. Ale tu się topi. Ja walę. Brzegami, gdzie bardziej sucho. Bo koła tirowskie to są dobre do ciągnięcia, ale po asfalcie. Bo na mokrym to aż tak się nie chcą kręcić za bardzo. Zwłaszcza jak zaczynają się zapadać. Aczkolwiek ładnie ta opona prawa przerzuciła, jak wpadła. Nie zatrzymała się, bo jakby się zatrzymała, to już dupa by była. <laughs> Musiałbym redukować bieg. I to z 6 balami. I na odbojach? A nie. Na tym jednym nie siedzi. Jeszcze całkowicie. Ale no mówię. Te wyszły w sumie dużo lżejsze od tamtych. Bo tamte bym obstawił już bliżej tony ważą. No i przy 6 to przyczepa siedziała na odbojach. Ho, ho. Aż kubota zamieliła 4 kołami. Pod taką górkę tutaj było kawałek. Także nawet taki ciągnik ma co robić z siano kiszonką. Za mokra wyszła, ale no czasu brakło. No widzicie, jaka jest pogoda dzisiaj. Jakby to poleżało jeszcze wczoraj, dzisiaj, no to na sobotę takie do sprzątnięcia myślę by było idealne. A że chmurki przyszły, deszcz pada. O, właśnie. Deszcz deszczem. Ale miałem wam kukurydzę pokazać. Bo ona była siana w połowie kwietnia.
I tak ona wygląda po tych mrozach. Żółte listka. I zanim ona się teraz pozbiera, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj cała żółta końcówka taka zniszczona. Tutaj też. Dwa liście z trzech są zniszczone, a ten trzeci taki też taki średni. Także tak to wygląda. Nieciekawie. No ale deszcz potrzebny. Mimo że jest wilgotno, no to na te ozime uprawy fajnie, bo plon się buduje, o ile no nie został zredukowany przez te przymrozki. Ale tak to tym ozimym zbożom nic nie brakuje. Z początku jak kubotą u kuzyna jeździłem, a nie miałem fenda, to zawsze na drodze zapomniałem napędu wyłączyć. I się orientowałem w połowie drogi, że nie wyłączony. No tu się automatycznie nie rozłączy przy danej prędkości, tylko trzeba pstyknąć. Ja nagrywam wam bociana, który siedzi na balu. Tutaj nie będziecie widzieli, ale wrzucę wam nagranie z telefonu. Bocian na balu. Proszę. O. Tak ładnie. Się myje. <laughs> Nagrywam wam bociana, który siedzi na balu. Tutaj nie będziecie widzieli, ale wrzucę wam nagranie z telefonu. Fajnie wygląda. Otwórnie kolega. Ech, zeskoczył.
No, te były mało przesuszone. <laughs> Czuć. Czuć, że to waży. Sama zielenizna. No i tak, także tak. Za 14 12. Deszcz pada. Kurde. Ciekawe, się będzie owijało. Może przestanie. Idę na obiad, telefon podładować, bo nie był na noc podłączony. Zawsze w nocy ładuję telefon, ale że odpadłem na kanapie. Rano się o 7 na kanapie obudziłem, także no. W opakowaniu, jak zawsze. Najlepiej się śpi, nie? Jak człowiek zmęczony, to nieważne miejsce. <laughs> Śpi się gdziekolwiek. Tutaj przyczepę wyciągnąłem na podwórze, bo sąsiad chciał, żebym mu przywiózł przyczepę ziemi od jednego gospodarza z sąsiedniej wsi i do niego dzwoniłem i mówi, że wieczorem, żeby podskoczyć. Także wieczorem muszę jeszcze do kurs albo dwa kursy zrobić tą przyczepą z ziemią dla sąsiada. A ten sprzęt jak na razie tu zostawiam i czekam na gospodarza z owijarką. I po południu owijamy. Także tak. Taka sytuacja. No i znajomy jeszcze dzwonił się o silos, dowiadywał, bo jest na etapie zamawiania i się pytał, z jakiej firmy ja mam. Mówię Consil, ten najnowszy. <laughs> I śmieszne jest to, że 28 za elementy, 28 chyba 500 mówił, nie? Za tą 40-tonową wersję 44. I 10% rabatu teraz mają. Czyli tam minus 2800, 2500, nie 2800. Także cena fajna. I termin realizacji, wiecie, na kiedy mu powiedzieli? Początek czerwca. Mamy połowę maja. <laughs> Także no. Ruch się skończył na silosy, tak jak się skończył ten program. No znaczy, zrealizowali te wnioski z tego programu, te zamówienia. No i teraz no już mają spokój, nie? Także termin, wam powiem, strasznie krótki. I montaż też mu powiedzieli początek czerwca. Także tak. Bo rozważał kupno dwóch lejówek takich mniejszych używanych. No ale te dwie lejówki to wcale dużo taniej od takiego nie wyjdą.
No minus jest taki, że trzeba doliczyć montaż do tego. Transport i montaż. Bo znajomy też jest na wacie. No i tam elementy wyposażenia typu ta wentylacja, ta drabinka chyba nie była. I go też uświadamiałem, że Conceal nie ma tego rury załadowczej dla dmuchawy. Tamte stare mają taką możliwość, żeby dmuchawą je załadować, a ten nie ma, nie? Także mówię, bierz poprawkę, że trzeba żmijkę jakąś do tego dobrać, nawet budżetową. Ale trzeba. I to by było wszystko w tym filmie, bo znowu za dużo materiału nagrałem. Także dalsza część dnia będzie w kolejnym filmie. A w tym to wszystko, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć!